Mądrych ludzi wokół. Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój, szczęścia ile się da, miłości wrót, mądrych ludzi wokół. Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój, szczęścia ile się da, miłości wrót, mądrych ludzi wokół.
Trzeba w końcu spróbować.
Słucham zamówienia.
Trzyma crispy, proszę.
Proszę bardzo.
Trzymaj.
Wow!
Wow! Kto by pomyślał, że kurczak z maka tak chrupie?
Odkryj chrupiącego i soczystego kurczaka w burgerze McCrispy.
Specjalnie na święta Lindt Maître Chocolatier stworzyli wyjątkowego misia Lindt Teddy z zawieszką w kształcie serduszka.
Rozkoszuj się magią świąt z czekoladowym misiem Teddy i kalendarzem od Lindt.
Posmarowałbyś mnie? Lepiej nie, dzięki.
Can't touch this. Can't touch this.
Ratunku, ratunku, pomocy!
Pyszna przerwa to właśnie Cheetos!
Najlepsze święta i ceny Aldi. W tym tygodniu wszystkie papiery toaletowe i ręczniki papierowe aż trzydzieści procent taniej przy zakupie minimum dwóch sztuk. Miksuj je dowolnie. Na przykład dwuwarstwowy ręcznik papierowy Koket jedynie dziesięć czterdzieści dziewięć za gigarolkę. A kawa Jacobs Kronung tylko dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za pięćset gramów. Więcej promocji i super cen szukaj w gazetce na aldi kropka p l. Raz Aldi, zawsze coś z Aldi.
Black Days w Agacie. dwadzieścia rat zero procent albo tysiące produktów aż do trzydziestu procent taniej. Na przykład wybrane kolekcje mebli Forte aż trzydzieści procent taniej. I te materace w różnych rozmiarach też dokładnie trzydzieści procent taniej.
It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. It's beginning to look a lot like
Wszystko inne może poczekać. W końcu są święta. Poświętuj trochę. Pepsi. Thirsty for more.
Już teraz rozgrzewka przed Black Week w Jysk. Fantastyczne oferty. Na przykład materac piankowy za czterysta pięćdziesiąt złotych, rabat siedemdziesiąt procent. Lub skrzat świąteczny za dwanaście pięćdziesiąt, rabat sześćdziesiąt procent. I pamiętaj, że oferujemy trzydziestodniową gwarancję ceny. Jysk!
Scandinavian Sleeping and Living.
Świętuj w najlepszym towarzystwie. Spróbuj nowych limitowanych smaków Lay's, świąteczna pieczeń z indyka i uczta serowa.
Podaruj bliskość na święta. Kup w T-Mobile Xiaomi Redmi Note trzynaście pięć G, a drugi smartfon dostaniesz w prezencie. Niech nas dobra sieć łączy.
Święta takie jak lubisz. Pełne świeżości, rodzinnych chwil i tego, co najlepsze. Niech te święta będą takie, jak lubisz. Tradycyjne i przy wspólnym stole. Od czwartku wszystkie makarony Kastąd takie dobre. Kup dwa opakowania, trzecie najtańsze gratis. A pierogi ruskie Kastąd takie dobre, sześć dziewięćdziesiąt dziewięć z Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Trzeba się brać za święta.
W listopadzie?
Do świąt jeszcze dużo czasu, a zawsze coś fajnego leci światłowodem Plusa.
Super oferta tylko teraz w K F C. Megabox pięć za dwadzieścia. Wybierz swoje ulubione produkty. Cheeseburger, longer, wielka dolewka i pyszne dodatki tylko za dwadzieścia złotych. Tylko w K F C.
Kiedyś zabezpieczenie płatności było bardzo, bardzo, bardzo skomplikowane, ale człowiek ery Blika bezpieczne płatności ma zawsze pod ręką, bo widzi dokładnie, komu i za co płaci i sam zatwierdza płatność w internecie PIN-em w aplikacji banku. Blik. Żyj bardziej bezpiecznie.
Stwórz w domu świąteczny nastrój z Jula. Znajdziesz tam piętnaście tysięcy prezentów świątecznych, pięknych dekoracji i wiele więcej w niskich cenach. Sprawdź naszą świąteczną ofertę w multimarketach i na jula kropka p l.
W czasie, gdy on kopie w poszukiwaniu skarbu ukrytego w lodowcu Arktyki, ten mały gość będzie po raz pierwszy odkrywać Hogwart. Zwykłe chwile, niezwykłe historie. Słuchaj audiobooków w Storytel. pięćdziesiąt procent taniej przez trzy miesiące.
Pewne jest jedno. W Auchan są zawsze niskie ceny i największy wybór. Kawa ziarnista Jacobs czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, aż trzydzieści dwa procent taniej. Udo indyka dwanaście osiemdziesiąt dziewięć za kilogram, dwadzieścia osiem procent taniej. Auchan. Pewność niskich cen.
Którego pierwszego wybrałeś?
Cheeseburgera.
A ty, dziadek?
Tego pod spodem.
Dwa burgery, średnie frytki i średni napój. Wszystko w sumie za dziewiętnaście złotych. To jest super combo w McDonald's.
Przygotowania do świąt z biedronkowymi oszczędnościami czas zacząć! Bajeczny wybór zabawek już dostępny w Biedronce. Na przykład samochodziki Hot Wheels lub pojazdy Hot Wheels Monster Trucks trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. Do tego dla najmłodszych zabawki V T E C za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a dla małych księżniczek szeroki wybór lalek. Na przykład lalki Roxy w cenie pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Szeroka oferta zabawek to dobry powód, by po świąteczne prezenty iść do Biedronki.
Radni PiS w Gdańsku złożyli wniosek do wojewody o uchylenie uchwały Rady Miasta umożliwiającej konsultacje społeczne w sprawie zmiany nazwy ulicy Prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Konsultacje mają odbyć się od grudnia do marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a mieszkańcy będą mogli wybierać między obecną nazwą, wcześniejszą ulicą Dąbrowszczaków, ulicą Biały Dwór lub zgłosić własne propozycje. Zdaniem PiS uchwała narusza prawo miejscowe i ustawę dekomunizacyjną, ponieważ przywrócenie nazwy Dąbrowszczaków promuje komunizm. Przewodniczący klubu PiS Tomasz Rakowski wskazał, że zmiana nazwy jest możliwa tylko w wyjątkowych przypadkach, a tych nie wykazano. Zwrócił również uwagę na wysokie koszty społeczne i finansowe, takie jak wymiana dokumentów i tablic. Wniosek został skierowany do analizy przez wojewodę Beatę Rutkiewicz, która ma dwa tygodnie na podjęcie decyzji. Jeśli uchwała nie zostanie uchylona, PiS zapowiada skierowanie sprawy do sądu administracyjnego.
Obecna nazwa ulicy została wprowadzona w dwa tysiące osiemnastym roku na mocy ustawy dekomunizacyjnej, co wcześniej wzbudzało kontrowersje związane z decyzją o zmianie nazwy bez konsultacji społecznych. Linkin Park, ikona ciężkiego brzmienia i jeden z najpopularniejszych zespołów ostatnich dwóch dekad, wystąpi podczas przyszłorocznego Open Air Festival. Koncert odbędzie się piątego lipca na lotnisku Gdynia-Kosakowo w ostatni dzień wydarzenia. Zespół został ogłoszony pierwszym headlinerem nadchodzącej edycji. Amerykańska grupa, znana z takich albumów jak Hybrid Theory, Meteora czy Minutes to Midnight, wróciła w tym roku na scenę po siedmiu latach od śmierci Chestera Benningtona. Wokalne obowiązki przejęła Emily Armstrong, wcześniej występująca w zespole Dead Sara. Z nową frontmanką zespół kontynuuje swoją muzyczną podróż, czego efektem jest dzisiejsza premiera albumu From Zero. Na płycie znalazły się zarówno energetyczne utwory, jak i bardziej refleksyjne kompozycje prezentujące nowe